Siema, siema, z tej strony Karl Low. Dzisiaj pokażę wam najgorszą mityczną broń. Nie taką, która najbardziej wkurza, tylko taką najgorszą, którą się najgorzej gra, najmniej można... Najmniej jest po prostu useless. Jest po prostu słabsza nawet od niektórych zwykłych broni. No i dobra, także co, zapraszam do oglądania. No i dobra, i, i ta mityczna broń, najgorsza, znajduje się na jachcie. I to są pistolety DeadPoola. Pewnie je już znacie, ale ja chciałem wam pokazać, jakie one są naprawdę słabe. Położę sobie mikrofon, może mnie być teraz słabiej słychać. Dobra, lądujemy. Henchman już na mnie, który mi laser daje. S. Tu jest. Amunicja mi się skończą, na pewno. Dobra, o, mamy DeadPoola S. Rzucamy nim i pokaż, co masz. I widzicie, mam te mityczne. I moim zdaniem one, one są useless. Po pierwsze, dają strasznie słaby damage, szybkostrzelność. No nie jest jakaś dobra. Taka jak M K jest szybkostrzelność, damage też strasznie słaby. I tylko szybko się może przeładowywują. Gdzie jest jakiś gracz? O, jest, widzicie? Tylko da się z tego spamić, ale tak to to jest słabe z mitycznych. Porównajcie to sobie ze Skarem i T P. Jeszcze tak na zakończenie odcinka pokażę dzisiejszy sklep i jest nowa emotka. Pamiętajcie, że kod wygasa co dwa tygodnie. Pamiętajcie, wpisujcie kod karol P L sześćdziesiąt siedem. No i co, zostawcie łapkę, suba. Te pistolety po prostu są słabe do, w porównaniu do innych mitycznych broni. To i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie!